Gdy od stworzenia świata upłynęły niezliczone wieki, w 194. Olimpiadzie narodzenie naszego Pana Jezusa Chrystusa według ciała.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności, promienistej grozi.
Ta najświętsza noc zajaśniała blaskiem prawdziwej światłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia poznaliśmy na ziemi.
Nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą.
Radosnego przeżycia świąt Narodzenia Pańskiego. Niech światło nowonarodzonego w Betlejem Pana gości zawsze w waszych sercach. Dzielmy się tym światłem z wszystkimi.